Ale słaby głównie niedopasowany do wartości, do kultury, która jest w twojej organizacji. Kompetencji jesteś w stanie go nauczyć. Natomiast ja na przykład uważam, że w trakcie procesu rekrutacji, zresztą my rozmawialiśmy o tym przy jakiejś okazji nagrywania Łysego, rekrutacja powinna być skupiona na wewnętrznej motywacji, czyli czy ja w ogóle lubię pracować, czy ja nie lubię pracować, czy mnie to tego typu robota kręci, czy mnie nie kręci, na wartościach, które wyznajesz, czy one są spójne z firmą, w której pracujesz, czy też nie. No bo chodzi o to, że kiedy ten człowiek przyjdzie do roboty, to żeby jemu się po prostu chciało. I jeżeli jemu się chce i ma nawet odrobinę potencjału rozwojowego, to jesteś w stanie wszystkiego go nauczyć.
Mhm.
Natomiast jeżeli ty bierzesz ludzi i Collins mówi, buduj na takich ludziach swoją organizację. I teraz jeżeli jesteś małą organizacją albo jesteś właścicielem firmy, to prawda jest taka, że rozwijając firmę, ty bardzo często nie masz czasu na to, żeby prowadzić te skomplikowane procesy HR-owe i tak dalej. W związku z tym ty musisz sam zadecydować, czy ja jestem w stanie się bardziej zaangażować we wdrożenie tego człowieka i bardzo często przy okazji przedsiębiorcy jest nie. Nie jestem w stanie poświęcić mu więcej czasu. W związku z tym, kogo muszę znaleźć? Osobę samodzielną i odpowiedzialną.